Don't blame it on the kids. Don't blame it on the kids.
Cześć kochani, to znowu ja, Demdra. I dzisiaj będziemy komentować jeden odcinek. Więc tak, ten blondyn to Bakugo, później jest Deku, potem jest Shoto, ten niebieskowłosy to Shigaraki, właśnie z bliznami czarnymi włosami to Dabi, ta dziewczyna blondynka to Toga, a za nimi to jest All Might, brunetka to Ochako, a koło brunetki to Ida, a ten, który śpi, to Aizawa. Mogę spytać, co my tutaj robimy? Jestem Ax, ale możecie mi mówić Al. Spokojnie, nie jestem złoczyńcą. Jedynie czego od was chcę, to abyście wystąpili w filmiku, który prawdopodobnie i tak nie pomoże mi w pociągnięciu oglądalności. A gdzie Aizawa? Nie był potrzebny, więc odesłałam go do klasy. Czekaj, a co właściwie mamy robić? Będziecie oglądać parodię o samych sobie. Proszę, nie zabijajcie mnie po tym. Będzie aż tak źle. Będzie śmiesznie, nie bądźcie zabawnie. Okej, zaczynamy.
W międzyczasie nieopodal krzaczka siedziała sobie kaczka dziwaczka.
Kaczka?
Dobra, znacie reguły. Panowie na lewo, panie na prawo.
Ej, znalazłam pamiątkę. Mogę ją wziąć do domu?
Co?
Proszę, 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 proszę.
Toga? Nie, złaź z niej, nie wolno. Noga toga!
Nie jestem psem!
Ładnie pachniesz.
Dobra, wszyscy gotowi? Okej, to po pierwsze, rozwijamy i rozpalamy ognisko.
Ja zatem zabarykaduję nas ogrodzeniem z pali, na którym będziemy mogli nabijać głowy intruzów. Kto zaprosił kompresa na tę misję?
No właśnie.
Tego co wiem, to nikt, sam się prosił.
W tym miejscu będziemy mogli wykopać dół do składowania ciał każdego, kto mi się przeciwstawi. Dobra, to niech ktoś pilnuje kompresa, żeby nie zabijał nikogo. Jeszcze. Użyję moich magicznych kulek, które służą do patroszenia niedźwiedzi. O, ciemny las na jakimś zadupiu.
Ma rację, to było zadupie.
Och, ten nasz pan i król Shigaraki to jest geniusz. Geniusz, mówię wam!
Spinner, jak chcesz stać kutasa Shigarakiego, to może nie przy nas, co?
Dokładnie, Spinner. Zasada numer 1, żadnego ssania kutasów. Zasada numer 2, nie w moim towarzystwie. Nikt nie zauważył, że użyłem sarkazmu.
Nikogo nie obchodzi, jak nazwałeś swój miecz. Równie dobrze mogłeś go nazwać po sobie, głupi cwel.
Mogę bez wahania przeciąć nim twoją tchawicę i nie będę już musiał słuchać twojego ględzenia!
Dawaj na solo, Krokuś!
Cisza! Najpierw mamy zadanie do wykonania, a potem będziecie mogli porównywać swoje bronie i do czego służą. Nie, możemy użyć mojej laski do prostowania jelit tym, którzy nam się sprzeciwią!
Czy on się dobrze czuje?
To teraz ja pierdolę.
Wystarczy, każdy z nas bierze po koszyku i zbiera tyle szczawiu, ile się da.
Szczawiu?
Mogę się na ciebie patrzeć godzinami.
Zostaw moją dziewczynę w spokoju.
Tak?
Powiedziałem szczaw, nie wyszczać!
Ups, to będzie nasz mały sekret.
Trzy kropki nienawiści. Dobra, mieliśmy parodię o Lidze Złoczyńców. Teraz przejdziemy do festiwalu w UA.
Hej Deku! Hej Deku! Hej Deku! Zaraz będziemy walczyć. Ta, powinniśmy się powoli zbierać. Hej Deku! Hej Deku! Hej Deku! Napisałem kolejny wiersz, chcesz posłuchać?
Czy to papier toaletowy?
Nie. Oh. Hej Deku! Hej Deku! Hej Deku! Zamknij mordę! Waka waka! Jak się wszyscy bawimy na zawodach dla dzieci, to super! Niesamowita sytuacja, mamy dedykację dla jednego z naszych zawodników! Kierowana od Bakugo do Izuku Midoriya! Piosenka pod tytułem Gorąca prośba! Cóż za piosenka pełna uczuć! A teraz nasi kolejni zawodnicy wchodzą na arenę! Wszyscy krzyczą o, o! Jak ja cię nienawidzę.
Rząd pierwszy, siedzenie zero. Gdzież to może być?
Proszę pana, może pan zgasić ten ogień i przez niego nie widzimy.
Proszę wybaczyć, ale akurat teraz mam tańszy gaz.
Wygląda na to, że zaraz rozpoczniemy walkę, ale zanim zaczniemy, kilka słów od naszych sponsorów! Waka waka!
Ho, czy lubisz jeść płatki?
Ja lubię płatki.
Reklama! Ale denerwuje cię, że nie możesz jeść swoich ulubionych płatków w kiblu? Spróbuj moich płatków Ups Rejty! Zawierają dużą ilość laktozy, więc będziesz mógł
Czekajcie, ja idę je kupić. Ty serio je kupiłeś?
siedzieć na kiblu ile tylko zechcesz. Ha! Ups Rejty! I nigdy więcej nie poczujesz się samotny. Ha! Polecam Alfred Majty! Ha! Hi, ha!
Dobra, dzieciaczki, to ma być czysta i równa walka.
O, widzisz, Deku? Nieważne co zrobisz, ja zawsze mogę w ten sposób zrobić ci loda. Czaisz?
Zastanawiam się, o którego loda chodzi.
Zrobiłem ci loda. Wiesz, czym się tak naprawdę różnimy? Co to znaczy być bohaterem? Bohater nigdy się nie poddaje! Bohater zawsze staje po stronie dobra i pokonuje zło. O, widzisz, Deku, znam twoją słabość. Ty nie masz taty, którego możesz ignorować. Na pewno przychodzisz do domu i mówisz sobie: hej, nie mam taty, bo jestem Deku. Sędzia Kalosz! Sędzia Kalosz! To nie wszystko, Deku. Noszę w sobie mroczny sekret, który właśnie ci teraz ujawnię. Mój tata to mój ojciec.
Waka, waka! Cały stadion w żałobie! Co za nieszczęście! Shoto zabił Izuku! Enji Todoroki musi być zdruzgotany faktem, że jego syn pójdzie do więzienia za zabójstwo chłopca, który lubił ryje!
Jak to się mówi? Jaki ojciec, taki syn.
Trzy kropki nienawiści. Bez komentarza. To koniec. Nie, bo <laughs> nawet nie 7 minut. Jest 12. Dobra, mam coś. I przepraszam za to, Izuku. Okej. Ja tego nie powiedziałam. Biedna ciocia Inko.
もう、いずくだけで再生数1万は増やしてるわ。
To za dużo dla mnie.
Coś tutaj tak pusto, nie? Nie wydaje ci się, że powinno być więcej osób?
Chyba powinniśmy następnym razem wstawiać baner o otwarciu przed barem, a nie w środku.
O!
Zazwyczaj o tej porze dużo wagarowiczów ze szkoły idzie do baru. Może powinniśmy zmienić demografię naszego lokalu i wpuszczać nieletnich?
Ricardo.
Czarny, ty mordo moja! Niestety to ja jestem twoim szefem i uznam to za mój pomysł. A teraz słuchaj mnie uważnie, Czarny.
Tak?
Będziemy musieli zmienić demografię naszego klubu i wpuszczać nieletnie osoby, żeby spożywały alkohol.
Skąd masz moje zdjęcie? Mam swój sposób.
Jak zawsze, szef to ma łeb.
I właśnie dlatego to ja jestem szefem, a nie odwrotnie.
Coś ty brał, że masz taki głos.
Myślicie, że
Koniec! I tak, skończyliśmy filmik. Dziękuję za oglądanie. Mówiła Debra. Bye!